Kornelka choruje na bardzo rzadki zespół genetyczny, FOXG1. Jest to choroba śmiertelna, jednak Kornelka od 10 lat walczy o swoje życie i sprawność. Dlatego bardzo proszę Cię, zatrzymaj się na chwilkę i pomóż mojej córci. Jej do życia jest potrzebna rehabilitacja, bardzo ciężka, żmudna praca, by mogła być w tym stanie. Żyć, oddychać. Nie doceniamy często naszego życia, tego co mamy. Bliskie nam osoby, nasze zdrowie to jest najważniejsze. Moja córka musi o te zdrowie walczyć każdego dnia, każdego miesiąca, każdego roku. Dlatego proszę Cię, zatrzymaj się na chwilkę i pomóż mojej dzielnej dziewczynce. Z całego serca dziękuję.